Witamy w studiu, ja jestem z Urzędu Miasta, Klopi, MOP, WC.
Tak. Tak.
Chciałem zapytać, co pan myśli o policji w naszym kraju.
A, to co piszą, to jest prawda, bo ja mówię to kawał, jak to się mówi źle, WD, ja się mylę, ale chuj w ogóle, koło serca. Kocham młodzież i będę prezydentem, młodzież nie głosuje, osobno, jak w więzieniu. Musi być pokój stosunków, papierosy, potem jak chodzi po krzakach, to pali, to pali, tak jak mój pies.
Dobrze, a co zrobić ze szkołą i z nauczycielami?
A to krótko, podwyżki nie ma, która się wyje mściwa, taka rura to tu mieszka, dała złomu i pierdolona, jeszcze pieniądze dać, wiem, znam ten ból młodzieży.
A co zrobić z dyrektorką w szkole?
A to kiedyś było, teraz inaczej to nie pamiętam, a dyrektorka, no panoszy się, no. Do kotłowni jest pomieszczenie tam, a dla młodzieży, niech palą, niech się pokoją stosunki te cielesne, panie. No, jak w więzieniu.
Dobrze.
Słucham.
Czy zostanie pan prezydentem szóstej Rzeczpospolitej Polskiej?
Tak dla młodzieży. A i jedno pytanie, dlaczego do 18 lat dopiero masz cnotę stracić? Jak ja miałem 15 lat, straciłem cnotę.
A gdzie to i było i co się stało?
Ją wyśmiali. W Warszawie oglądam telewizję. 18 lat. Nie, pod krzakiem na polu myśmy się ruchali. I nie pierdol pani.
A jak to było, jak w szkole sąsiada z koleżanką złapali?
Uff, dostałem. Linijka pękała dupa. Musiałem przeprosić, jaki wstyd był to byli. No czas, no wstałem Staszek. No i co, ciąża? Teraz do szkoły, kondoneczki za darmo, jak to macie te gumki, tabletki, to coś mają, gdzie 18 lat, teraz stosunki się 18 lat. Pierdolnięty jest pan.
A co zrobić z policją? Nowe samochody dostali.
A, no co zrobić?
Teraz tu stoją pod pocztą.
A tak, proszę pana. Dostali, chuj robią, śpią w lesie. Kradłem drzewo, kurwy chrapią. Na Trackiej, jak Bóg na niebie złom kradł, a oni chrapali, tylko patrzę, para, wiadomo, że śpią. Jak Boga kocham, mówię. A jak? Do mnie się włamali, psy zabrali, mnie okradli, kurwy. No. Lać, zastrzelać i koniec. I tak.
A kto powinien mieć władzę w tym kraju?
No, nie, proszę pani, niech pani przeczyta moim nazwiskiem, bo to pani tak z boku. Dobrze, dobrze, niech pani daje tam na to. Ej, taki delikatny. Taki, co kocha młodzież. No. Powinien być człowiek, nie łachuder.
A co pan zrobi, żeby na pana głosowali?
No nic, ja za młodzieżą. Za zegarmistrzem nieba, jak ta piosenka. Za tym, za waszym... Świat należy, ja zdechnę do was, ludzie. Ale trzeba młodzieży pomóc, to... Ale to ciężko, nie ma pracy, to ciężko. No taki poczet, co chciałem gadać, ksywkę ma lodowa, no. No niech to rozmawia, no trudno, no.
A co zrobić z paleniem w szkole?
A my, tak mówiłem, sala, gdzie nie będę się bawił. Sala spali stosunki jak w więzieniu. Sala jest stosunek, seta.
W szkole tak ma być. A czy nie myśli wtedy pan, że uczniowie nie będą wtedy edukowani?
Tak ma być.
Że będą się słabo uczyć?
A co to jest te słowo?
Że będą się słabo uczyć.
A, to dobrze, panie, stosunek idą zapalą, a nie poskakać po jabłkach, po to. Nie, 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 za to nie.
A co pan myśli?
Nie wolno ucznia w ogóle tępić. Tak jest wychowany koniec, jest bogaty i biedny. Ja jestem za biednymi to. A biedny to co? Daj spokój, chce to i zapali. Trudno, niestety. A nie będzie rzucać i działki wpalić.
A co pan myśli o używkach, takich jak piwo, papierosy, narkotyki,
Oj, nie, nie, narkotyki to ten wrogiem tego. A piwo czemu no? Piwo niech pije do obiadu, tam jedno, dwa i tak piją. Po co pokryją? Można. Tylko nie nalewki. Piwo natychmiast.
a nalewki dlaczego nie?
Mogą pić. To szkodliwe coś na wątrobę. Znam jakiegoś tam kolegę.
To proszę powiedzieć teraz pana hasło wyborcze. Trzy ulubione słowa.
Kocham młodzież.
Trzy ulubione słowa.
Jebie policję.
Aha, i styka.
<laughs> Znaczy, no to co młodzież? Nie, młodzież szanuję bardzo. Bo rodzice są za bardzo czymś, jak to tak? Jest tak, to tak idzie nauka czy nie, ale pójdzie. No, nie wolno nigdy na siłę, to herbatę to. Chce piwo, pij piwo. Przyjdzie o 10, niech będzie. No, i człowiek.
Dobry nasz prezydent Olsztyna, Małkowski.
Nie Olsztyna, Allenstein po niemiecku. No i widzę, pana szanuję.
O, następny, ale powiedziała.
Dobrze, teraz chciałbym zapytać, co by pan zmienił w naszym mieście?
W Olsztynie bardzo dobrze jest szum, że policji milion wzięli.
Tak.
Teraz dla młodzieży bym dał. Te piłki, co kiedyś było, koło zamku, o, młodzież wychasać się. Basen zrobił, za darmo plaża, a 10 złotych płaci na plażę? Ochujeli. No. I wszystko młodzież za darmo.
A proszę trochę o sobie nam coś opowiedzieć.
No jestem biedny chłopak, złom mam eksmisję, no.
A dlaczego? Co pan...
Dlatego, bo złom, bo robiłem, no, złom zbieram. Zbieram złom,
Czym się pan ogólnie zajmuje?
złodziejstwem, złom ukradny, byłem karany, no sądownie, bo złom, niech pani idzie tam, nie z kościoła, tam nie z kościoła. No, i wszystko.
Do internetu ci teraz wezmę.
A niech bierze.
Jak
Jestem biedny, o, puść pan w internet, panie redaktorze, jestem kobietę. Mam 54 lata, chłop hardy.
Tak, cicho, teraz biuro matrymonialne. Proszę coś o sobie opowiedzieć, cisza.
No to właśnie mówię, że zbieram złom. A sąsiedziu się misja grodzi, no, złom śmierdzi.
A co pan będzie dawał kobiecie?
Swojej kobiety z marzeń, z którą chcę, od razu panu mówię.
Tak.
Ma serce u mnie, no. Ktoś żeby pójdzie na grzyby, pogadamy, a złom będę zbierać. Tego się nie wstydzę.
A ile dziennie pan jej da?
No tak jak się uda, to tak gdzieś 50 złotych.
A.
No, a to cała nocka, od pierwszej w nocy to już tak o 8 rano sprzedaję.
<laughs>
No, i to...
A co zrobić z naszymi wszystkimi sąsiadami?
O matko!
Krótko, zaraz powiem, niech się pani nie wtrąca.
Cicho, bo mi wali.
Są takie sąsiady, jedna jest, ma pieniądze, wykuwa mieszka, panoszy się. O 6 rano milicja nie wolno, oj, po południu nie wolno, tu nie wolno, wysłałem ją za chudar. To łachudra jest, no, ale uczona kobieta, ja biedny, co ja zrobię po 7 klasach. Także kocham młodzież, a co robię z sąsiadami? Proste. Dacie komisję, niech se rury kupią.
No niech w namiotach mieszkają.
Nie, my, nam niech dadzą. A oni kurwy biorą se, co chcą.
Nie, to niech oni spierdalają, a my siedzimy.
Brzydkie słowo pan Mariusz. Nie.
Sąsiadowi damy pół bloku i my weźmiemy pół bloku.
A po co mnie to? A kto będzie podatek? Bo nie chcę. Mój wózek nie będzie szczęśliwy, co mi dadzą. Ten zon...
A czym pan jeździ ogólnie?
Ogólnie to jeżdżę, no to wózkiem przywiązany. O to.
A na ilu kołach?
No dwa wózek, a co z psem biorę?
A dyszę też ma?
No. Gdzie dyszę nie ma, no.
A dużo pali?
No, przepał miałem ostatnio, ale zachorowałem, no.
A ile pali?
Już paliłem to 20, 40.
Ale czego i na ile?
No papierosów, no. Przepał, no i piwko to.
On pyta się, ile wózek ma palić.
Ojciec. No. I co?
Dobrze, dziękuję bardzo panu za wywiad.
Dziękuję, dobranoc.
Proszę powiedzieć, głosujemy na pana prezydenta Klappera.
Tak jest. Młodzież za wami, za wami, nie ma łęka, łachudra przez płot.
Daj to herbatę.
Oj kurczę,
Szanuję młodzież, liczę na młodzież, mam respekt.
tylko herbaty.
O, przynieś.
Dziękujemy.
Liczę na wilka, wilku za tobą, wilku za tobą.
Dziękuję bardzo.